Pierwszy pociąg specjalny, który odjeżdża o godzinie jedenastej dwadzieścia jeden w dniu dzisiejszym, jest dla wszystkich zaproszonych gości na otwarcie odcinka linii kolejowej pomiędzy Goleniowem a lotniskiem, który będzie inaugurować komunikację pomiędzy Szczecinem a lotniskiem. W związku z tym, że ta budowa tej linii była finansowana ze środków Unii Europejskiej, był przewidziany termin. Polskie Linie Kolejowe zrobiły to w terminie i w dniu dzisiejszym jest uroczyste otwarcie tej linii i z tego powodu uruchomiony ten pociąg specjalny.
To połączenie planowane było już w roku dwa tysiące siódmym na etapie rozpoczęcia obecnej perspektywy finansowej. Ma ono skutkować tym, żeby lotnisko w Goleniowie, które jest lotniskiem szczecińskim, chociaż oddalonym od naszego miasta, stało się bardziej atrakcyjnym dla naszych mieszkańców i turystów przybywających do Szczecina. Myślę, że dzięki temu połączeniu w sposób bezproblemowy będzie można w czterdzieści minut dotrzeć bezpośrednio pod terminal Międzynarodowego Portu Lotniczego Szczecin-Goleniów.
Pociąg specjalny do portu lotniczego Szczecin-Goleniów jest odstawiony na torze czwartym przy peronie trzecim. Planowy odjazd pociągu godzina jedenasta dwadzieścia jeden.
Samorząd województwa zamówił w tej chwili trzy pary dodatkowych pociągów ze Szczecina Głównego bezpośrednio na lotnisko i cztery pary pociągów, które jeżdżą w relacji Szczecin-Kołobrzeg. Niemniej jednak ze względu na robo-, na to, że są roboty drogowe pomiędzy Szczecinem a Goleniowem, Polskie Linie Kolejowe dopiero ten rozkład jazdy trasują i powiedzą dokładnie, o jakiej porze minutowej te pociągi będą mogły jeździć.
Pociąg numer osiem osiem dwieście trzydzieści sześć gotów do odjazdu.